Dobra, Żurek, lecisz.
Dobra. Siemanko widzowie.
Kamera, akcja.
Kurwa.
<laughs>
Dobra, cicho teraz. Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z League of Legends z Piotrkiem. Przywitaj się. Chuj, nie ma go.
Siemano. Siemano, jestem.
<laughs> Z Jakubem.
Siema.
Jest już to czwarty odcinek. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy.
O kurwa, mecz found.
<laughs> Już takie... Kurwa, kto już nie grał?
Nie bierz tej Miss Fortune, bierz Garena.
No.
<laughs> Żartowałem z tą Miss Fortune, nie bierz jej.
Dobra.
O, też mam Project Zeda.
A, tyle, że ja miałem Project Zeda, jak jeszcze ciebie na świecie nie było.
<laughs> Zwłaszcza, że jestem starszy.
Mówię o LoLu. Na serwerze nawet cię nie było. Ponownie Riot go strollowało.
<laughs> Nie, no kurwa, nie mogę z tego, no. Nie, dobra, działa.
Oni i...
Działa.
Ja.
Myślisz, że dasz radę na taką skomplikowaną postać, jaką jest Garen? Wygrać linię?
Że właśnie ta, ta prostota może mnie zniszczyć. Od wewnątrz. Dobra, a teraz gdzie jest nasze blue? Nasze blue gdzie jest? Powiedz. Zaznacz na mapie. G i zaznacz.
Tam, gdzie stoję.
Nie, to jest Red.
A to red.
Red. Blue po drugiej stronie.
Ale której po drugiej?
Nie wiem, gdzieś tu.
Dobrze.
Szako to jest skurwysyn jebany. Co on się kurwa leczy? Pojebany.
No nie mam energii, a ten Z jest, znaczy ten Garen jest takim nieświeżym graczem. Dawaj. Zabij go.
Będzie wpierdol dawał.
No i ładnie.
Skurwysyn.
Dobrze.
Nie mam many.
Bijemy go na full, na full, na full. Dobra.
Żurek, masz teleporta, możesz na wieżę się tepnąć.
Nie, już. Mm.
Czemu do miniona?
Dobra, nieważne. No, nie musieliśmy tego mówić. No.
Kurwa.
Oj nie, on nie miał erki, ale, ale gnój.
Na dżunglę. Albo... No.
Mam Kayna u siebie.
No on teraz unika to chuja.
Dobrze. Niestety nie mogłem nagrać, bo mnie tu próbuje dobijać. Dobra, ma takiego loa, że dobijasz. Brawo. No i niesamowicie. Brawo. Dobrze, że to merkę użyjesz. Szkoda, że nie jak on używał właśnie to merkę. Uwaga. Uwaga. Dobra, chyba go dobiję. Dobra, jest. Okej.
O, miał, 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 miał.
Uuu, ale to brak.
Trzeci.
Dobra, jednak nie. Próbuję go dobić chyba. O, nikogo tu nie ma? Ale że nikt mi nie pomoże. Uuu. Miniony zjadaj.
Na razie jeszcze nie mam nikogo. Chciałem tego dużego.
Jak nie ma? No nie, Adam! Dobijać musisz.
No ja cofam. Wieża prawie im mu siadła, ale...
trzy zero.
Myślałem, że on tu nie wejdzie tak. Zaraz będzie quadra kill.
Dobra, trzeba pętę.
O kurwa, kwadry zrobiła, ty zrobi pentę. Penta.
Ten taki, kurwa, co się dzieje?
To.
Nie wiem.
Pentakill.
Siema.
Ale poddali.
Dobra, przechodzimy do kolejnej gry. Tamtą niestety, ale poddali. Piotrek gra Kaynem, Adam gra znowu Cho'Gathem.
Też miałem tą Lux.
Zobaczymy, jak będzie zjadał miniony. Czy jak w poprzedniej grze, czy może już jednak dobijał. Zobaczymy.
Ej, ty, ale w poprzedniej grze to ja tylko jednego nie zjadłem.
To, ale ten jeden właśnie, którego nie zjadłeś, się akurat <laughs> udokumentował.
<laughs>
<laughs>
U.
The dance of blades. Fight the good fight.
Brawo, dobite. Uuu, uciekaj. Brawo. Kurde. Dobra. To też było do przewidzenia.
A drop in no turning the tide.
Dobra, to teraz będzie atak.
Unless you're me.
Dobra, idzie, idzie teraz.
Dobra, już się kurwa tak nie zapalaj, ty. Łatwo. Idę po... Też mam dużego loła. Uuu, idealnie siadło. Jeszcze przeżyłem. No dawaj. Podchodzę, podchodzę, możesz się bić.
No tak, drugi.
The current guides me.
O, ja muszę uciekać.
No.
Danger, no lifeguard on duty.
To fakt.
Thoughts are like water, shallow or deep.
Chociaż?
No bije. O nie.
No nie. Adam miniony.
To be fluid is to adapt.
Idę.
Wszystko czego.
Why limit myself to a single element? The river.
To jest. Jest.
So much I don't know.
Water gives life and takes it away.
Nie ma.
Your lifeblood ebbs.
W końcu. No i kolejny double kill.
The deepest wells hold the sweetest water.
Dobra.
A mountain.
Widzisz, jak się gra lux?
A, chciałem go dopiero.
Na rzekę.
Or deep.
Biją, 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 biją. Biją na pewno. Idziemy. Jest ją, zaraz. Zaraz, nie teraz.
Nie mam, nie, nie mam już, nie mam tego. Erki, ale mnie go zjebała.
Uuu, ale się.
Aha.
No i kolejny, kolejne poddanie się. Piotrek sam grę przegadał. Dalej wyciszony.
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Zasubskrybujcie i zalajkujcie kanał. Cześć, cześć.